Hej dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w filmiku, który chciałam dla Was nagrać, żebyście miały takie wyobrażenie, taką małą relację z warsztatów, które prowadziłam makijażowych, które odbyły się 14-15 lipca tego roku w Zielonej Górze. Dość niedawno i dopiero teraz mogłam to wrzucić, bo jakoś musiałam wrócić do poprzedniego toku codzienności. Nie myślcie sobie, że ten mój <laughs> teraz makijaż jest mój codzienny. Po prostu taki miałam, taki zrobiłam przed chwilą filmik, z nim będzie, ale na stronie gazety flashstyle.pl, więc w nim wystąpię dzisiaj. Chciałam tylko krótko podziękować wszystkim, wszystkim dziewczynom, które wzięły udział. No, byłyście świetne, po prostu przegenialne. Było ogromna przyjemność z wami być, z wami malować. Naprawdę to był dla mnie wielki zaszczyt, żeby z wami sobie móc pracować, żeby się razem dzielić pasją i uczyć od siebie nawzajem, bo ja od was również się wielu rzeczy nauczyłam, <laughs> za co wam dziękuję. Dziewczyny, byłyście przesympatyczne, przemiłe, bardzo, bardzo przyjemnie. Chyba możecie potwierdzić, że te 2 dni minęły bardzo szybko, ale w tak przyjaznej, przyjemnej, uroczej atmosferze, że na pewno, gdybym mogła cofnąć czas, to jeszcze chętnie bym to jeszcze raz przeżyła. Wykazałyście się wielką kreatywnością, wielką wiedzą. Naprawdę mam nadzieję, że czegoś się nauczyłyście nowego ode mnie, coś wyniosłyście z tych warsztatów dla siebie. Bardzo, bardzo chciałam podziękować Kasi Zbroińskiej z salonu La Vie za zorganizowanie tego wszystkiego, za zaproszenie mnie do tego. Chciałam podziękować również wszystkim sponsorom, którzy nas wsparli w warsztatach. Tutaj macie listę sponsorów. I każda dziewczyna również otrzymała upominek, paczuszkę z upominkami zawierającą różne kosmetyki właśnie od tych sponsorów, za co im bardzo, bardzo dziękuję. To było dla mnie przemiłe doświadczenie. Myślę, że coś takiego jeszcze kiedyś powtórzę, może tym razem Kraków. Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze są takie wstępne plany na razie. Może coś z tego wyjdzie. Więc taka mała właśnie relacja, króciutko jak to wyglądało. Wrzucę Wam kilka zdjęć prac dziewczyn. Zobaczycie właśnie dziewczyny, które w tym uczestniczyły i z tego miejsca Was każdą z osobna serdecznie, serdecznie pozdrawiam.
To była ogromna, ogromna, wielka przyjemność Was poznać. Także dziękuję jeszcze raz za udział i zapraszam do następnych, mam nadzieję. Niedługo pojawią się nowe filmiki makijażowe, tylko no po prostu muszę się odkopać, muszę się odrobić w czasie. Jestem w trakcie również przerabiania swojego tutaj miejsca pracy. Zupełnie o 360 stopni wszystko zmieniam, więc zajmuje mi to bardzo dużo czasu. Mam tutaj po bokach totalny burdel, także dobrze, że tego nie widzicie. Myślę, że wrzucę może na bloga zdjęcia, jak to wygląda, bo w filmiku nie będę kręcić, bo to jest bez sensu. Tak wam cyknę fotkę, jak to teraz wygląda, może któraś z was coś podpatrzy, także i dobra, ja nie o tym. Jeszcze raz zapraszam do obejrzenia krótkiej relacji z warsztatów i obejrzenia zdjęć i buziaki dla wszystkich dziewczyn, które mnie oglądają. Pa, pa!